Synchronizacja zrobiona. Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ostry, a to jest kolejny odcinek ze slendytubbies A New Story Kampania. Tak dokładnie, bardzo wam się poprzedni odcinek spodobał. Jest, jest bardzo za-, wielkie zainteresowanie wśród was. Jak stwierdziłem, że nagram chapter drugi. Oczywiście dalej jest błąd, że gra jest ciemna w cholerkie. Ale dobrze, Helpi trzynaście już to nagrywa, a dwóch jeszcze nie nagrywa. Ja z nimi zrobię porządek, zobaczycie. Oj, dostaną baty na dupsko. Dobra, lecimy z kolejną kampanią. Jak pamiętacie, przeszliśmy pierwszą. Pierwsza przyszła, przyszlęta już, więc czas na drugą kampanię. No. No, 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 no. O Jezus, magia. Jasna gra. A gdzie jest ten bunkier? Co to jest? Jakieś grzyby na drzewie, dobra. I tu jest ten bunkier. Go to the helicopter. To patrzcie, i ten efekt. Ten efekt powinien zostać usunięty natychmiastowo, jak dla mnie. Patrzcie, tu jest Walten chyba, bo ma tą czapkę. Tu mamy zakrwawionych teletubisi. Dobra, idziemy do tego helikoptera, bo ja nie będę na nich czekał. A ja mam dzisiaj cały grafik zajęty. Muszę dla was nagrać odcinek, zmontować i wyjść z domu. Więc, e, wiecie, ta heliczopa. Już ich nie widzę w ogóle. Fajnie. Dobra, już jesteśmy blisko. Patrz, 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 patrzcie. Pyk. I kascenka. Nie. Kolejny helikopter numer dwa. O Boże. Aha, dobrze, to nie wychodzimy z tego helikoptera. Tu mamy kogo? Mamy złego Rona. Siądźmy. O. Witaj, Ron. Czemu masz takie czerwone oczy? Jesteś zły na mnie? Ja nic nie zrobiłem. Kolejny, te, tu się na mnie potwornie zły. Poproszę twoje zbliżenie z boku. O, zrobię sobie normalnie ten... Co się dzieje? Boże święty, znowu ten straszny odgłos. Bo już myślałem, że to chapter dwa is end, nie? Już myślałem, że to koniec chaptera jest. To pięć godzin później. Dobra, zakończcie to! Halo! Bo te dźwięki są straszne. Ja będę miał koszmary w nocach, w nocy. Co się stało? Helikopter zniszczył się chyba. To nie ja. Ja nic nie zrobiłem. Ja jestem grzeczny. To Kacper. I Bayoo. Jezu, jaka to gra jest ciemna. Nic nie widzę. O matko, widzę coś.
O Boże, patrzcie ile baterii! Ale co z tego, że mam tyle baterii, jak ta gra jest w dupsko ciemna, nie? Gdzie my w ogóle jesteśmy? Gdzie są inni? Tu są. O Boże, to nie jest inni, to jest potwór! O Boże! Jaki on jest wielki, jak on chodzi, jak uposiedzenie. Uposiedzenie. Znaczy, nie śmiejmy się z tego, broń Boże. Ale ja tak mi się jakoś powiedziało. Gdzie ja mam uciekać? Goni mnie jakiś świeżak. On jest daleko za mną. Ja się go nawet nie boję, jest taki słaby. Ale na serio, gdzie ja mam biegnąć? Mamy. Gdzie ja mam uciekać? Dobra, Tinky Winky jest za mną, ja o tym wiem. Jest? Jest, bo go nawet widać. Tylko gdzie ja mam biegnąć za cholerę, nie wiem. Co się dzieje, co się dzieje. Kurczę, i ta latarka, naprawdę, ta latarka musi żreć tyle prądu. Gruba jesteś, latarka. Nie lubię cię. Zabiję cię, latarko. Zabiję, zabiję cię. Jesteśmy pod czymś takim, czymś tam takiego. A tutaj! Psz! Skąd miałem wiedzieć, że to tutaj mam iść? Trzeba było powiedzieć, idź do wielkiego kręcącego się znaku. Halo, Anny Kay, no super. Gra się... O! Tu jest metro? Metro Exodus? Kuźwa, i patrzcie, tu, tu jak jasno jest, nie? Max, you can't be alive. Ciekawe, kto to do mnie mówi. Jak tu nikogo nie ma. Już masz halucynacje, Teletubisiu. Ja już mam dość tej gry. Ja poproszę biegnąć szybciej. Metro Exodus się kogoś zachciało. Od kiedy to pod bazą Teletubisiów jest jakieś metro? To dopiero ciekawostka, nie? Gdzie my mamy, przepraszam, dojść? O, o, coś jest. Jakieś metro. No co ty, jesteś w stacji metra. Można tu wejść? Patrzcie, mogę wejść do metra, mogę być maszynistą? Ha, dupa nie maszynistą, to nawet kabiny nie ma. A tu? O. Oho, co tak ciemno nagle?
Czekajcie, musimy sobie baterię zrobić. No i pójdziemy dalej. O, tu są jakieś drzwi. Dobra, wchodzimy tu. The Secret Place. Sekretna placówka. No zobaczmy, co to jest. Co to jest? Boże, ja już nie mogę się doczekać aż... O kurde, jak tu jest jasno, nie? Jedyne miejsce w grze, gdzie jest jasno. Poszukaj ratunku, czy coś takiego. Tu mamy jakieś schody zamurowane, nie wiem dlaczego. Górne piętro jest. Halo? Dobra. Dobra, to sobie wyłączymy tą latarkę. Coś my tu mamy? Lives. Życie. There are you, Lord, Lord. Nie wiem. Be careful, those creators. Creatures. Tu coś mamy. Coś tu było przechwytywane, patrzcie. Dobra, idziemy dalej. O! Co to kuźwa jest? To szło stąd. Ale to coś tutaj robiło coś. Coś niegrzecznego. Tu się można chyba spotkać. Schować. On tu wraca, patrzcie. Wrócił tu, ale nie wiem gdzie poszedł. Patrzcie, on tutaj chodzi. Czekajcie, jeszcze raz się ukryjmy. Teraz będę go widział, gdzie on krąży. Tu widzę, że możemy się schować. Jak on tu wróci, to coś. Czy on tu wróci? Patrz, idzie. O! O! Biegnij! O Boże święty, co to było? O matko, jest tu. O Boże, co to się stało? Czyli do tych komputerków musieliśmy dojść. Fajnie. Super, cieszę się. Escape, ucieczka. Ale skąd mamy uciekać? Halo? A! Co jest, kuźwa?
O matko! Tu nie ma ucieczki. O matko, w jakim ja miejscu teraz jestem? O Boże, no! Tu nas goni potwór. Ale... No już fajnie. Tylko nie wiem, gdzie ja mam biec teraz. Tutaj. Boże, gdzie ja pobiegłem? Nie wiem, gdzie mam uciekać. O Boże, tutaj. O Boże, teraz tu. Tutaj, tu, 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 tu. Jest, udało nam się. Ej, jeżeli mam mówić, to ta mapa jak na razie była dobra, bo była oświetlona. O Boże, skąd? Jezu, co się dzieje? Widzicie to? Ja mam nawet latarki. Nie mam nic. Idę ze strażnikami, którzy już wyglądają normalnie. Już chyba wolę przy nich stać, bo się boję trochę. Czego w metrze teletubisiów pod mapą teletubisiów jest, kurde, tak strasznie. Nie no, oni idą wolno, to ja wolę się sam do tego helikoptera, wiecie? Nie na taki option. Idę sam. Ja już się nie boję. Tutaj widzę, że stoi nowy helikopter. Tak? Tak, to nowy helikopter. Tutaj zginął ktoś. Halo? Gdzie są strażnicy? Tutaj. Strażnicy! Mam latarkę! Wiecie? Latarkę mam! A wiecie, gdzie jest Tinky Winky? Był taki potwór, nie? O, tu krew nawet jest. Ja wam wszystko opowiem. Patrzcie, zaczęło się, kiedy zabrałem baterię. A was jeszcze kuźwa tu nie było. Możemy tu? A może tu? Nie. Gdzie oni idą? Chciałem na poważnie na nich czekać teraz? Przecież oni zanim pójdą, to pięć lat minie.
Weź latarkę. Długi odcinek będziecie mieli przynajmniej na weekend. O Boże! Gdzie on pobiegł? On się zaciął, patrzcie. A, dureń! Uciekajmy! Tylko gdzie wy chcecie, kuźwa, uciekać? Gdzie powinniśmy biec, to do domku teletubisiów, bo się tam nie zmieści, a proszę zaciął się dureń. Gdzie oni biegną? O nie! Ej, ale wy macie broń! Wy macie broń! On się zaciął, dlaczego nie strzelacie? Halo! Czemu nie strzelacie? Halo, on się zaciął, dobra, walić go. Uciekajmy. Wy to na W F-ie chyba leniuchowaliście, bo wy tak słabo trochę biegacie, panowie. Ale on się zaciął, po co to już uciekać? Ej, panowie, opcje dialogowe, zaciął się, odbiór. S O S, odbiór. Odbiór. Odbiór! Odbiór! O, tam jest samolot! Dobiegnę, kto pierwszy, ten lepszy, kto ostatni zamyka drzwi. A on się odciął chyba, nie? Nie, nie odciął się. Uff, dobrze, że się zaciął, bo byśmy mieli długą ganianinę. Może on tak specjalnie zrobił. Tom, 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 tom. No i proszę bardzo, helikopter. Jezus Marian! Weźcie mnie z tej gry. O Boże. O, jeden z maską, jeden bez. To ja też sobie usiądę. No, co tam? Nazwijmy ich Arek i Zdzisiek. Zdzisiek, Arek, mówcie mi, co tu się dzieje, bo ja to na pewno nie widziałem po raz pierwszy tego potwora. A proszę, on się zaczął. Czemu wy nie strzelaliście? Od tego macie chyba broń, żeby strzelać do takich rzeczy. Chcesz, nie mam narządów se. W cieniu biegnę i nie ruszam się nawet. Uciec już chcę, bo z tej krainy boli mnie. Że ciągle jestem, jestem tu i jestem. Ja jestem, jestem, jestem i jestem. Blokada zatrzymała mnie, e, e, e. Muszę się wrócić i spotkać je. Boję się, że zamordują mnie. Jeśli tak, to mamo, kochałem cię. Jeżeli tu też będzie brama zamknięta, to czuję, że pokroją mnie. Zostanę złożony w ofierze.
To już koniec tego odcinka jest. Dlaczego tutaj takie miasto jest? Te tubisie tłoczą się tutaj. Mówią mi, spadaj stąd, jeżeli chcesz przeżyć, to lepiej uciekaj, stary, nie zatrzymuj się, bo umyjesz gary, yo. A jeśli to zrobisz, to umyj jedna czysto. Bo wiesz, że my lubimy brudzić, haha, jesteś żałosny, yo. Tamte tubisie kroczą i chcą mnie zabić, se. Myślę, że już za chwilę zginę. Wyjmę już broń i zacznę strzelać, o nie. Nie jestem tutaj sam, każdy pożerać chciał, lecz ja jestem tu ja i chcę uciec już, kurw. Fajna, bardzo fajna piosenka. Tylko najlepsze jest to. Ekstra area, ale bez żadnych punktów, czyli co mam zrobić, żeby stąd uciec albo coś. Postapokaliptyczny świat, mówię wam, ludzie. Już trzydzieści minut filmu, nie, ja wam tak to potem, że będziecie mieli dziesięć. Kuźwa, gdzie ja jestem? Co ja mam zrobić? Jaka ta gra jest niedopracowana? Pobiegnę tutaj, może tutaj coś będzie. I są tu złe teletubbiesy, które chcą zabić cię. I boję się, gdy ktoś złapie mnie, zostanę pokrojony. Nie myślę o tym, co goni mnie. Coś goni mnie. Jezus Maria! Ej, ty nie rozumiesz, to jest takie specjalne pomieszczenie, żeby przypomnieć, co się stało. Ale kuźwa! Ja chcę stąd wyjść z tego pomieszczenia. Po co mnie to? Przecież wiem, że jest apokalipsa i nikt nie żyje. Z czego mam się dowiadywać? Ciekawe, kim jestem. Nie no, ja myślę, że się błądzę cały czas. I tylko bezsensownie cały odcinek idzie. Ale to jest podobno końcówka, więc ja żegnam was. To był ostat-, przedostatni odcinek z slendytubbies. Zostawcie lajka, suba, teraz komentarz z hashtagiem Teletubiś, który nie wie, co ma zrobić. Zostawcie komentarz, proszę ja was bardzo, bo trzydzieści dwie minuty filmu już są. Do zobaczenia w następnych odcinkach.